Nie tylko do siebie, ale generalnie w drodze. Jak słychać, dzwony biją. Komu biją, temu biją. Jak to było? <laughs> Jak wy się dzisiaj macie, moje miśki? Jak wy się dzisiaj trzymacie? Widzę po sobie, że styrana jestem strasznie, ale właśnie taka dzisiaj jestem i tak właśnie mam. Tutaj. Upsi, coś kliknęłam, nie wiem, czy nie zepsułam. O Jesus. Włączyłam zielone tło. Jak to się wyłącza? <laughs> Jak to się wyłącza? Jak tego nie wyłączę, będę z wami gadać dzisiaj na zielonym tle. Jest, można wyłączyć. O, chwała Panu, już nic nie przyciskam. Chciałam swój wygląd polepszyć, żeby wam wizualnie było lepiej. Ale już nie dotykam. <laughs> Może tu coś trzeba. Retusz włączony. Jak tam? Ładniejsza jestem? <laughs> Wyłączam to, nie. Niech już będzie. Niech już będzie bez tego retuszu. No już trudno. Boże, czuję się jak takie dziecko, któremu dali telefon i teraz może sobie poprzyciskać. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to zdradzę Wam dzisiaj sekret oddechu, który zmienia wszystko. I ponoć, że w 10 sekund może pomóc nam pożegnać się z lękiem. Czy aby tak na pewno jest, to się zaraz przekonamy. I co to za oddech i czemu on taki ważny. Ale najpierw się przywitamy i zobaczymy, co tam u nas słychać. Więc Martynka, dzień dobry. Michał, dzień dobry. Iza, witam. Mówicie, że bombowo, ale co dokładnie? To zielone tło, czy ten retusz, czy jego brak? Dajcie znać, jaka u Was pogoda jest zewnętrzna oraz jakie warunki wewnętrzne, atmosferyczne panują. Czekam, aż się tutaj uaktywnicie. W Hawick 2 stopnie słonecznie, Edinburgh 7. Wspaniale. Słuchajcie, u nas dzisiaj jest po prostu zachmurzenie, ale nie leje dla odmiany. Umiarkowanie jest. Umiarkowana taka pogoda. Ale za to pięknie. Pokażę Wam. Poglądajcie sobie, uwagę. Uwaga, udostępnię Wam ekran. Patrzcie się. Czyż to nie jest piękne? Piękne okoliczności tutaj przyrody i inne? No moim zdaniem widok bombowy w ogóle. Na zdjęcie, nie? O takie.
Słuchajcie, dzisiaj z drogi Was przywituję, więc oficjalnie witam w porannej motywacji, w której to dzisiaj zdradzę Wam sekretny oddech, który pomaga nam odnaleźć się w życiowej burzy. Mówię to tak troszeczkę z przesadą i tak zaczepnie, chociaż narzędzie przepotężne, pomimo tego, że niesamowicie proste. Jak zwykle są to narzędzia i jakieś sposoby, które sprawdzają się u mnie. Nie jestem żadnym psychologiem, psychoterapeutą ani psychiatrą, żeby Wam tutaj mówić dokładnie, co macie robić. Po prostu dzielę się z Wami tym, co działa. A mianowicie, co takiego działa? Słuchajcie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że dzieje się w Waszym życiu naprawdę bardzo, bardzo dużo, wiele różnych trudnych sytuacji i z każdej strony, nie daj Boże, jeszcze jak człowiek ma dostęp do jakichś mediów, albo mainstreamowych, albo społecznościowych, i z każdej strony słychać po prostu głosy różne, opinie, przekonania, oskarżenia, opinie na temat tych oskarżeń. Dodatkowo życie toczy się dalej swoim tempem, nie chce w żaden sposób zwolnić i robi się, słuchajcie, z tego wszystkiego straszny harmider, taki trochę jak na targu. Nie wiem, czy macie takie wspomnienie. Byliście kiedyś na targu w Polsce? Mówiąc o tym, słuchajcie, za mną przychodzi cały autokar dzieciaków z walizkami, więc ten szum, efekty dźwiękowe w sam raz. <laughs> Znacie temat? Byliście kiedyś na targu? Wiecie, jak to jest, jak jest taki harmider, że człowiek własnych myśli nie słyszy? Jak nie byliście, to wyobraźcie sobie, że jesteście na jakiejś ruchliwej ulicy, na przykład w jakimś Londynie. I u nas potrafi się zrobić właśnie taki harmider w naszej własnej głowie. I co my najczęściej robimy w obliczu takiego hałasu, takiego przytłoczenia tym wszystkim, takiego przemęczenia tą ilością bodźców? Co my zazwyczaj robimy? Uwaga, 3, 2, 1, staramy się zagłuszyć. I nie wiem jak wy, ja mam doświadczenie zagłuszania tego przemęczenia, tego nadmiaru bodźców i też nadmiaru emocji związanych z różnymi rzeczami, które się dzieją. Doświadczenie, słuchajcie, zagłuszania tego głośną muzyką na przykład. Im większe emocje, tym głośniejsza muzyka. Z uciekaniem od tego hałasu w na przykład media społecznościowe, w scrollowanie, pomimo tego, że to dokłada jeszcze do tego hałasu. Doświadczenie wygłuszania siebie, tłumienia tego wszystkiego różnego rodzaju używkami. No i Powiem Wam z doświadczenia, że jest to wielce niepomocne, ponieważ pomimo takiej złudnej, chwilowej, tymczasowej ulgi, robi się od tego jeszcze bardziej w głowie więcej, to po prostu buduje długoterminowo napięcie. I to właśnie napięcie, które próbowaliśmy rozładować poprzez zagłuszenie, uciekanie, ono robi się coraz większe. Jak od tego uciec, jak uciec z błędnego koła? Słuchajcie, istnieje na to jeden sprawdzony dla mnie sposób. Jest niesamowicie prosty, niemalże banalny, aż tak banalny, że nie stosujemy go, bo wydaje nam się zbyt oczywisty, jednakowoż jest on niesamowicie skuteczny. A mianowicie powrót do oddechu. No i teraz wszyscy pójdą, powiedzą, Boże, mi powiedziała, że mam oddychać, przecież oddycham cały czas, a harmider jaki był, taki dalej jest, napięcie coraz większe. Tak, tylko że różnica polega na tym, że w większości oddychamy nieświadomie, podświadomie. Jakbyś tak człowieku się przyjrzał teraz swojemu oddechowi, to jaki ten oddech jest? Czy on jest powolny, głęboki, przeponowy, czy on jest płytki, szybki i taki ledwo zauważalny, taki, że człowiek nawet nie wie, że on oddycha, nie zwraca na to żadnej uwagi, nie? Często ten nasz oddech i jakbyśmy się przyjrzeli naszemu oddechowi i temu, jakie jest nasze ciało, to potrafi być barometr właśnie naszego stanu wewnętrznego, stanu emocjonalnego, dobrostanu emocjonalnego. Nie jesteśmy nauczeni, nie wynosimy tego ani ze szkoły, ani z domu, żeby przyglądać się naszemu emocjonalnemu dobrostanowi. Większość osób ma, wiecie, jakie odczuwa emocje? Dobrze, źle oraz stara bieda. Podczas kiedy to oczywiście nie są żadne emocje, po prostu nie potrafimy ich nazywać. Potęga powolnego, głębokiego wdechu i wydechu świadomego jest taka, że to biologicznie tak jest uwarunkowane, że to działa. Ponieważ jeżeli ja jestem w takim spięciu, napięciu i oddech płytki, nie, to moje ciało automatycznie wie, że ma być w stanie alarmu, bo jakieś zagrożenie na mnie czyha, skoro jestem tak wyspinana.
Oddech głęboki powoduje, że nasz nerw błędny otrzymuje taki sygnał, zagrożenie minęło, jesteś bezpieczna. I chociażbyśmy nie chcieli, to nasza biologia, fizjologia oddziałuje na nasz stan emocjonalny, czyli kolokwialnie mówiąc, na to, co mamy w głowie w tym momencie. Głęboki wdech i wydech, a najlepiej kilka, pomaga nam się ugruntowić i zakotwiczyć w chwili obecnej, w tu i teraz. I to jest to miejsce, w którym ja mam największą sprawczość. To jest moje miejsce sprawczości. Jeżeli ja pomyślę sobie i się skupię na tym, co będzie, co mogłoby się wydarzyć, to zgniecie mnie i zmiażdży ogrom potencjalnych, możliwych scenariuszy. W większości, kiedy jesteśmy w stresie, nie będą to scenariusze korzystne dla mnie. Będą to jakieś katastrofizmy najczęściej, czyli czarne scenariusze, co może pójść źle. I bardzo często skupianie się na tym, co mogłoby być, taka nibylandia, a co jeżeli, a gdyby, a co gdyby, skutkuje lękiem. Nic dziwnego zresztą, bo no potrafi to być przerażające, jak sobie pomyślimy, o co mogłoby być. Jeżeli będziemy się skupiali na tym, co było, będzie dla nas to też przytłaczające. Będzie to skutkowało przygnębieniem. Dlaczego? Dlatego, że nad tym, co było, nie mam żadnej sprawczości, nie zmienię tego, chociaż bardzo bym chciała, być może. Więc jedyne miejsce, w którym ja mam największą sprawczość i w którym mogę sobie powiedzieć: Ola, jesteś bezpieczna, to jest tu i teraz. I kiedy w moim życiu dzieje się bardzo wiele i na zewnątrz, w okolicznościach życiowych jest straszliwa burza, gdzie człowiek naprawdę ma podstawy do tego, żeby czuć lęk, frustrację, zdezorientowanie, być może złość, być może bezradność, być może rozpacz, to jest takie jedno miejsce. Bez względu na wszystkie okoliczności życiowe, które w tym momencie się dzieją i których doświadczam, jest takie jedno miejsce, w którym zawsze jestem bezpieczna i w którym zawsze czeka na mnie pokój, spokój i wytchnienie.
I jest to ta chwila, ta teraz, ta w tym momencie. Tak jak tutaj siedzę przed tą ścianą lasu, w tym samochodzie, jak trzymam ten telefon, rozglądam się dookoła i stwierdzam z całą obiektywnością, jestem bezpieczna. Kilka głębokich oddechów przypomina mi właśnie o tym, że tak jak tu stoję przed tobą w tym momencie, jestem bezpieczna. I zachęcam Ciebie do tego następnym razem, kiedy poczujesz, że w Twoim życiu dzieje się zbyt wiele, za szybko, za dużo, zbyt trudno, pamiętaj o tym głębokim oddechu, który ugruntawia nas, zakotwicza w chwili obecnej. I to jest bardzo ważne, ponieważ chwila obecna jest jedynym naszym bezpiecznym miejscem, nad którym mamy pełną sprawczość. Nie mam kontroli nad tym, co się dzieje w moim życiu. Czasami mam, czasami nie mam. Ale często bywa tak, że nie nad wszystkim mam kontrolę, co się dzieje, ale mam pełną kontrolę nad tym, jak ja na te okoliczności zareaguję. I z tym Was zostawię. Moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że największe Twoje bezpieczeństwo i sprawczość jest w chwili obecnej, a najskuteczniejsze narzędzie, które do tej chwili obecnej nas sprowadza i nas uziemia w tej chwili obecnej, to właśnie zwykły, ale przepotężny, głęboki oddech. Lub też kilka. Moje miśki, widzimy się jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. A ja życzę Wam cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia.